Dziś zapraszamy do województwa podlaskiego. W Choroszczy poznamy panią Irenę, propagatorkę idei wolontariatu zarówno wśród seniorów, jak i młodzieży. A w Białymstoku odwiedzimy Centrum Seniora, gdzie starsi mieszkańcy miasta mogą aktywnie spędzać czas i realizować swoje rozmaite pasje.
To jest moje miasteczko Choroszcz. Tu się urodziłam, tu się urodzili moi dziadkowie, moi rodzice i ja tu zostałam. Zostałam, bo ludzie są bardzo sympatyczni, jest mniej może tych złych, a więc w swoim miasteczku czuję się bezpiecznie, pewnie i dlatego je kocham. Życie jest pełne niespodzianek i właśnie taką jedną z wielkich niespodzianek było to, że ja byłam w Parlamencie Europejskim. Był konkurs na taki temat moje doświadczenia i przeżycie emeryta. Jak widzę emeryta w dzisiejszych czasach. Napisałam, no i wygrałam ten konkurs. To było coś niesamowitego. Ja jestem w parlamencie. Nigdy nikt nie myślał, że ja na emeryturze potrafię tyle rzeczy zrobić i w tylu miejscach być. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Irenko.
Dzień dobry.
Mamy tu misia uszatka, może na Dzień Misia się umówimy.
Dobrze. A którego to jest?
Przyjdziecie do nas. To jest 25 listopada.
To rozumiem.
Ja przygotuję zajęcia, pani usiądą, my wystąpimy.
Do domu można to wziąć dzień wcześniej, tak, tak, dobrze.
Proszę wziąć do domu. A i jeszcze ja pani pokażę, bo tutaj mamy pościel zebraną.
Pościel państwo zbieraliście, tak? Dziękuję bardzo, tak.
Mamy już tutaj, zobaczy, przynoszą rodzice bardzo chętnie. I tutaj mamy pościel, mamy szlafroki, piżamy, ściereczki, różne takie
To miło. Tak. No widzę, kołderka jest nawet.
Pani Irena jest taką osobą, jaką ja na przykład chciałabym być w jej wieku, bo ona jest pełna energii, pełna takiej chęci do działania.
Kiedyś w Białymstoku byłam w dużym sklepie, robiłam zakupy. Mija taki mały chłopak właśnie z tego przedszkola, gdzie ja czytałam tą bajkę i krzyczy do swoich rodziców: mama, tata, ta pani nam czytała bajkę. I to jest właśnie taki mój mały sukces. Może nie sukces, ale to moja radość. Czy wiecie, że dawniejsze polskie pieniążki nie nazywały się złotówka, tylko marka polska? No, tak, tak, marka polska. Tak, no ładnie. I tutaj właśnie są takie banknoty. Dlaczego przyniosłam? Bo to jest pasja, to moje hobby, tak? Moje zainteresowanie, mój taki świat.
Tak, słucham.
A moja babcia zbiera takie nitki kolorowe.
No widzisz, i to jest pasja twojej babci, tak? A czyje babcie co jeszcze zbierają?
Ja z panią Irenką współpracuję już 8 lat. Byliśmy przez panią Irenkę zaproszeni kiedyś na taką wystawę rękodzieła ludowego i to było takim impulsem do naszych wspólnych działań. Podjęliśmy innowację pedagogiczną Zrób to sam i panie z klubu seniora przychodziły, uczyły dzieci właśnie rękodzieła ludowego.
Do pani Irenki chodzimy do klubu na różne imprezy, przygotowujemy przedstawienia, inscenizacje. Ostatnio byliśmy na 50-leciu Koła Emerytów i Rencistów. Zawsze jesteśmy mile przyjęci, dzieci są częstowane, dostają prezenciki, upominki. My również własnoręcznie przygotowujemy zawsze jakiś upominek, kwiatuszek, jakąś laurkę.
Co to będzie niedługo?
Jasełka.
No właśnie, niedługo będzie wesełka, także zapraszamy do nas 12 grudnia, bo my robimy taką ogromną, ogromną wigilię, gdzie koło setki ludzi przychodzi i wasze występy dla nas są takim miłym akcentem. Zapominamy o troskach i z radością oglądamy was, jak wy występujecie.
Bardzo chętnie dzieci występują, ponieważ mogą pochwalić się swoimi talentami, zdolnościami. Traktują seniorów z naszego koła praktycznie jak własne babcie i dziadków. I wszyscy czekają co roku na takie fajne spotkania.
Przygotowują piękne programy artystyczne, grają na gitarze, tańczą, śpiewają takie piosenki, które wywołują czasami jakąś nostalgię, ból w sercu, bo coś było, coś minęło, a te piosenki w nas budzą inną naszą reakcję. Zapominamy o swoich troskach, bo każdego nas coś boli. Jeżeli namawiam koleżankę, no słuchaj, przyjdź na ten dzień seniora, a nie mogę, bo mnie boli noga. Ja mówię, słuchaj, a jak przyjdziesz do nas, też będziesz bolała ta noga, czy będziesz siedziała w domu, ale jak będziesz z nami, w tym momencie zapomnisz o tym bólu nogi. Stary człowiek często idzie smutną głową, spuszczoną, a bo myśli, a ja stary człowiek, nikt mnie nie lubi, nikomu nie jestem potrzebny. A kiedy wy do nas przychodzicie, radość, bo czujemy się potrzebni, zauważeni, docenieni. Kochani, ja zaraz będę płakać. <laughs>
Spotkaliśmy się tutaj w ramach naszej działalności wolontaryjnej. Takie spotkania są organizowane, aby ustalić nasze główne cele i zachęcenie młodzieży do zaangażowania się w różnych formach pomagania ludziom.
Pokażemy tutaj tak, część rzeczy zebranych. A kto pomagał? Młodzież, kto pomagał zbierać? Mamy, babci, wszyscy.
Kto bardziej był zaangażowany, mama czy babcia?
Bardziej mamy.
Bardziej dostajecie potem certyfikaty wolontariusza, tak? Czy już ktoś z was dostał? Tak?
Właśnie ja mam przy sobie.
Tak, tak, właśnie.
Nie ma właściwie takiej uroczystości, na której pani Irenki by nie było. Po ogłoszeniu konkursu Podlaski Senior Roku postanowiliśmy zgłosić panią Irenkę, ponieważ jest to chyba najbardziej aktywna osoba w naszym regionie. Otrzymała wyróżnienie, z czego bardzo wszyscy się cieszymy.
To był pomysł na inne życie emeryta i rencisty. To wskazówka, jak odnaleźć siebie w nowej rzeczywistości i wskazać drogę innym.
Jak szłam do Urzędu Marszałkowskiego, to mi się nogi uginały. Że dlaczego to ja, co ja takiego zrobiłam, tak, że akurat, że mnie to wybrano. Chciałam na zakończenie spytać, czy kto lubi być wolontariuszem? Byłam na szkoleniu w Warszawie, senior, lider działający na terenie swego środowiska i jak stworzyć koalicję, jak działać, żeby wszyscy razem coś robili. I także to działa w naszym społeczeństwie, w szkole, przedszkolu, w kościele. Wtedy wszyscy czujemy się jak rodzina. Po pierwsze, Pani Jolu, to chciałam właśnie spytać, co słychać u tych Państwa, co zgłaszałam do Was, tam ci staruszkowie tacy chorzy potrzebują pomocy.
No to co możemy zaproponować, że tam panie ze stacji opieki Caritas pojadą przynajmniej raz w tygodniu, żeby zobaczyć, co się dzieje, co trzeba pomóc. No i zobaczymy, co dalej. Jest jak gdyby ambasadorką osób starszych, którzy potrzebują nieraz kontaktu, takim pośrednikiem między tymi ludźmi starszymi, a tutaj naszym ośrodkiem pomocy. Często przychodzi z informacją, żebyśmy dotarły do kogoś, zaproponowały jakąś formę pomocy.
Gdyby nie ona, to mam wrażenie, że nie byłoby u nas takiego koła, jakie jest w tej chwili w Choroszczy. Ona ma taki charakter, że jak ją wyrzucą drzwiami, to ona wejdzie oknem i tak swoje zrobi. Mamy dobrego organizatora i ja myślę, że nas inspiruje do tego, żebyśmy pomogli jej, bo przecież człowiek sam nic nie zrobi, jeżeli reszta nie pomoże.
Dzień dobry. Przyniosłem zebrano przez członków Stowarzyszenia Pamięć i Tożsamość Skała pościel dla hospicjum. Także przekazuję pani Ireno jako dla organizatora.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Boże.
Bardzo proszę.
Jak dużo, jak dużo. Pierwsza większa praca na rzecz społeczeństwa to akcja ogólnopolska Podziel się posiłkiem. Z koleżankami jechałyśmy do Białegostoku i w dużych supermarketach prowadziliśmy zbiórkę produktów żywnościowych. Jak była powódź, zorganizowałyśmy pieczenie ciasta. Mieliśmy 5 tylko ciast pieczonych, a zebraliśmy 700 zł. W ubiegłym roku, oglądając telewizję, posłyszałam, że jest szkoła w Laskach i są zbierane stare komórki, przekazywane tam do tej szkoły i zbieraliśmy stare telefony. Od miesiąca zbieramy produkty na rzecz hospicjum w Wilnie.
Mam kilka spraw, pani, czasu mam mało, tak więc cieszę się, że u was te plakaty są jeszcze wiszą całe.
Tak, wiszą.
Ale w Choroszczy są pozrywane. Może poprosimy pana Mietka, tak, czy który to?
Worcze wiszą. O wydrukowanie nowych.
No Irenka to chodzący wulkan energii. Ona tutaj przychodzi czasami ze swoją wnuczką, śnieg sypie i ona z tą wnuczką biega i sprawy załatwia dla ludzi. A robi to w taki sposób, że no nie ma jak jej nie pomóc normalnie. No to jest coś niesamowitego zupełnie. I oczywiście nic się nie może bez tej naszej Irenki obyć.
Czujemy się w naszym kole jak rodzina. Organizujemy wycieczki. Byliśmy w akwaparku. Niektóre osoby po raz pierwszy korzystały z basenu i tak się cieszyły jak małe dzieci. Dzisiaj jest wtorek i spotykamy się, omawiamy plany, co mamy robić na przyszłość. Mieliśmy wystawę robić. Zbieramy teraz, kto w domu ma stare żelazko, jakąś wagę, coś, co przypominać nam będzie 50 lat temu. A drugi temat to kiedy robimy Wigilię. Takie tematy dzisiaj podejmujemy. Jeżeli chcę odpocząć, to tu przychodzę, bo to jest jedyny taki zakątek, najładniejszy w Choroszczy. A dlaczego ja to robię? Mówię tak, jestem na emeryturze, mam czas, kocham ludzi i zbieram punkty u Boga.
Włączenie seniorów do współdecydowania o sprawach lokalnych staje się w Polsce normą na szczeblu gminnym. Obecnie rady seniorów istnieją w ponad 70 gminach, jednak coraz częściej widoczna jest potrzeba współpracy ze środowiskami senioralnymi także na poziomie samorządów województw.
Dzisiaj trudno jest zarządowi województwa, trudno jest marszałkowi województwa do końca identyfikować problemy tego środowiska. Funkcjonują w wielu miejscach, w wielu ośrodkach, ale te ośrodki są bardzo mocno zdecentralizowane i trudno z poziomu marszałka województwa ze wszystkimi prowadzić dialog i posiłkować się ich wiedzą, doświadczeniem.
W Małopolsce Rada Seniorów przy Urzędzie Marszałkowskim działa od marca tego roku. W jej skład wchodzą przedstawiciele środowisk i organizacji senioralnych z całego województwa. Jedną z inicjatyw Rady było zorganizowanie w Krakowie pierwszego Małopolskiego Kongresu Uniwersytetów Trzeciego Wieku. We wrześniu tego roku na pierwszym posiedzeniu spotkała się Wojewódzka Rada do Spraw Polityki Senioralnej w Lublinie.
Mamy takie założenia, żeby to właśnie Rada wskazywała, jakie obszary powinny zostać dofinansowane w ramach konkursów ogłaszanych przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Lublinie. Chcielibyśmy, żeby Rada stanowiła dla nas zarówno źródło wiedzy, jak i wyznaczała kierunki, czy pokazywała, w którym jeszcze obszarze należy popracować, który obszar wzmocnić, tak aby seniorom w naszym województwie żyło i mieszkało się lepiej.
W województwie lubelskim osoby powyżej 60 roku życia stanowią blisko 21% wszystkich mieszkańców.
Nasi seniorzy na terenie województwa lubelskiego Chcą żyć w zdrowiu, a więc mieć zapewnioną opiekę lekarską aktywnie, chcą włączyć się w nurt życia społecznego i chcą żyć w integracyjnym społeczeństwie międzypokoleniowym.
Od niedawna swoją reprezentację mają także starsi mieszkańcy województwa kujawsko-pomorskiego, stanowiący niemal 1/5 populacji całego regionu. 19 członków Wojewódzkiej Rady do Spraw Polityki Senioralnej odebrało nominację w połowie listopada.
Opinia Rady, wnioski Rady, oczekiwania Rady będą miały wpływ na wszystkie decyzje zarządu województwa, na wszystkie decyzje w konsekwencji samorządu województwa, które będą dotyczyły tej grupy ludzi.
Kolejna Wojewódzka Rada do Spraw Polityki Senioralnej ma powstać na Mazowszu.
Przyczyną odwodnienia u ludzi starszych jest przede wszystkim przyjmowanie zbyt małej ilości płynów. Ludzie starsi nie czują potrzeby przyjmowania płynów, dlatego że fizjologicznie zanika ośrodek pragnienia. Im człowiek starszy, tym ta potrzeba picia jest coraz mniejsza, ale zapotrzebowanie na wodę jest cały czas takie same. Starsi ludzie, jak i młodsi, potrzebują przynajmniej 1,5 litra płynów dziennie, a w okresie zwiększonego wysiłku fizycznego, w okresie upałów znacznie więcej. Poleca się, żeby pić przynajmniej 6 szklanek dziennie płynów. Jeżeli człowiek starszy nie pamięta o tym, że ma pić albo po prostu nie ma takiej potrzeby, należy mu o tym albo przypominać, jeżeli są młodsze osoby w domu, albo po prostu nastawić budzik, minutnik po to, żeby właśnie sięgnąć po tą szklankę płynu. To oczywiście nie jest ważne, jaki to jest płyn, może to być zwykła woda, może to być herbata, soki owocowe i tak dalej. Ważne jest, żeby rzeczywiście nie dochodziło do odwodnienia organizmu. Drugim takim grzechem, który powoduje, że ludzie sięgają mniej chętnie po płyny, jest lęk przed potrzebą wychodzenia do toalety w nocy. Oczywiście ograniczając ilości płynu, my tylko pogarszamy funkcjonowanie własnego organizmu i na pewno tutaj nie chodzi o to, żeby ilość płynu ograniczać. Czasem mówimy, że to musi być takie płukanie organizmu i do tego jest potrzebne jednak te 1,5 litra płynu. Natomiast żeby ograniczać nocne korzystanie z toalety, poleca się, żeby te płyny przyjmować głównie w godzinach porannych, przedpołudniowych czy wczesnym popołudniem.
Posłuchajmy swojego oddechu. A oddech to życie, a życie to oddech.
W ramach zajęć organizowanych przez Centrum Seniora chodzę stale na zajęcia z tańca brzucha oraz na zajęcia z jogi. Uważam, że dają mi bardzo dużo, przede wszystkim wzmacniają kręgosłup. Od czasu, jak zaczęłam chodzić na te zajęcia, Odczułam zdecydowaną poprawę samopoczucia i ogólnie poprawę kondycji.
Delikatne rozciągnięcia.
Robimy wszystkie ćwiczenia spokojnie, powoli, pilnujemy, żeby oddech był odpowiednio głęboki, dlatego są to wspaniałe ćwiczenia.
Wdech i wydech, rozpychamy ściany, wyobrażajmy sobie te ściany.
To jest bardzo fajna, bardzo prosta forma i można ją na różne sposoby wykorzystać. Z takiego elementu może wyjść na przykład kolczyk. Możemy sobie zrobić naszyjnik. Już się podoba.
Że z tych krótkich można sobie zrobić bransoletkę.
Tak?
Tutaj bawimy się rękodziełem. Jesteśmy same zaskoczone efektami. Uczymy się coraz nowych rzeczy i potem mamy prezenty dla swoich dzieci, sąsiadów pod choinkę. Tworzyłyśmy kaboszony z koralików, tworzyłyśmy bransoletki koralikowe, kolczyki, próbowałyśmy robić filc. Na ostatnich zajęciach robiłyśmy młotkowanie drutu miedzianego. Bardzo mi się to podobało, a efekt był niesamowity, ponieważ zrobiłyśmy takie rzeczy, że w desie można by się było tym pochwalić. Uczymy się technik, którymi potem dzielimy się z następnymi osobami. Jest spółdzielnia, kawiarnia, gdzie spotykamy się raz w tygodniu i tam niektóre z nas już uczą kolejne koleżanki rzeczy, których tutaj nauczyłyśmy się na zajęciach.
Stowarzyszenie Akademia Plus 50 powstało prawie 7 lat temu i od samego początku zajęło się ogólnie pojętą aktywizacją osób po 50 roku życia. Projekt Centrum Seniora to nie jest miejsce, to jest pewna idea, która łącząc jednocześnie rozprasza działania, czyli zbieramy informacje o tym, co się dzieje w mieście, sami organizujemy działania, ale działania te przenosimy do klubów osiedlowych, tak żeby były jak najbliżej seniorów. Jesteśmy koordynatorem, my jesteśmy realizatorem, natomiast projekt skierowany jest do wszystkich chętnych, którzy mają ochotę wziąć udział w działaniach.
Jeszcze mamy z minutkę i skończymy naszą pracę nad tym odcinkiem szyjnym.
Korzystam z następujących zajęć. Są to gimnastyka korekcyjna, pilates rehabilitacyjny oraz zumba dla osób 50+.
Przytrzymujemy, ciśniemy, ciśniemy.
Ta aktywność ruchowa się cieszy wielkim powodzeniem i wiele osób uczestniczy w tych zajęciach i bardzo często odchodzą te osoby też z kwitkiem, dlatego że jesteśmy ograniczeni powierzchniami sal w klubach osiedlowych, na których się te aktywności odbywają.
Pomyśleć o przyjemnym oceanie i o falach. I opowiadać historię rękoma.
Taniec hawajski jest to opowiadanie życia dawnych Hawajczyków, zwłaszcza taniec starożytny. Co nam daje? Nam daje radość. Nam daje wszystkim wspaniałe uczucie, może po ćwiczeniach zmęczenie, ale to jest zmęczenie wspaniałe. My nie tylko tańczymy, ale również poznajemy historię Hawajów. Uczymy się nowych kroków, melodii, a uczyć się trzeba w każdym wieku.
Próbujemy. I
Dużo bioder.
Tańczymy cały czas na ugiętych kolanach, więc jest to znakomite. Na też chore czasami już niestety kolana, sporo ruchu bioder, wszystko to jest bardzo, bardzo fajne. W naszej akademii można również tańczyć taniec flamenco, taniec brzucha, więc ktoś, komu nie pasuje taki w miarę spokojny taniec, jakim jest taniec hula, może wyszaleć się w troszkę innych formach.
Leżą na brzegu.
W ramach Centrum Seniora dbamy nie tylko o ciało, ale i ducha naszych seniorów. W związku z tym taką nowością są na przykład grupy wsparcia. Działają w osiedlowych klubach w trzech dużych osiedlach Białegostoku oraz spotkania z psychologami i z lekarzami różnych specjalności w ramach spotkań ku zdrowiu. Chcielibyśmy z Państwem i od Państwa dowiedzieć się, co na ten temat sądzicie.
Dzisiaj spotykamy się z zaproszonymi przez nas gośćmi po to, żeby porozmawiać na temat, czy w Białymstoku potrzebna jest Rada Seniorów. Jeśli tak, to jaką powinna mieć formułę, czym powinna się zajmować, kto powinien do niej należeć i mamy nadzieję, że dyskusja przyniesie nam jakieś rozwiązania i że kolejnym krokiem będzie powołanie takiej rady w Białymstoku.
Dziś zapytaliśmy seniorów, jakiej cechy zazdroszczą młodym.
Bardziej przebojowi są może.
Są odważni. Wyjeżdżają.
Swobody, wolności, którą mają.
Asertywności, przebojowości.
Większe możliwości może teraz mają kształcenia się.
Mają werwę, zadowoleni, uśmiechnięci.
Że są młodzi i jeszcze mogą dużo zdziałać.
Wytrwałości i takiego młodzieńczego powera.